Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie zaprasza do modlitewnego włączenia się w nowennę przed Zwiastowaniem Pańskim w intencji dzieci zagrożonych aborcją. Modlitwa świętego Jana Pawła drugiego w intencji obrony życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Spójrz, o Matko, na niezliczone rzesze dzieci, którym nie pozwala się przyjść na świat. Spraw, aby wszyscy wierzący w Twojego Syna potrafili otwarcie i z miłością głosić ludziom naszej epoki Ewangelię życia. Wyjednaj im łaskę przyjęcia jej jako zawsze nowego daru, radość wysławiania jej z wdzięcznością w całym życiu oraz odwagę czynnego i wytrwałego świadczenia o niej, aby mogli budować wraz ze wszystkimi ludźmi dobrej woli cywilizację prawdy i miłości na cześć i chwałę Boga Stwórcy, który miłuje życie. Amen. Dzień trzeci. Rozwój powinien służyć życiu. Cywilizacja, która odrzuca bezbronnych, zasługuje na miano barbarzyńskiej, choćby nawet miała wielkie osiągnięcia gospodarcze, techniczne, artystyczne oraz naukowe. Panie, dawco mądrości, dziękujemy Ci za wszystkie dotychczasowe odkrycia naukowe, za świat sztuki, za piękno rozwijającej się techniki. Dzięki temu żyjemy spokojniej i radośniej, jesteśmy zdrowsi i możemy rozwijać naszą wrażliwość. To wszystko sprawia, że każdy z nas staje się coraz bardziej człowiekiem. Lecz niestety nie zawsze wzrost gospodarczy, poprawienie poziomu naszego życia idzie w parze z poszanowaniem człowieka i jego życia. Fakt, iż żyje się nam wygodniej i lepiej, sprawia, że chcemy przeżywać mniej trudności i rozterek, żyć łatwiej i bez konsekwencji. Cywilizacja, która daje człowiekowi narzędzia do tego, by mógł traktować życie drugiego człowieka w kategorii problemu, to cywilizacja śmierci. Nic, co niesie śmierć, nie może dać człowiekowi szczęścia. Rozjaśnij, Panie, serca i umysły tych, którzy niszczą życie ludzkie, gorsząc tym samym tych maluczkich.
Wiem o tym, że w Polsce czyni się wiele w sprawie obrony życia. Bardzo jestem wdzięczny wszystkim, którzy w to dzieło budowania kultury życia zaangażowali się w różnorodny sposób. Wyrażam moją wdzięczność i uznanie tym wszystkim w naszej ojczyźnie, którzy w poczuciu wielkiej odpowiedzialności przed Bogiem, swoim sumieniem i narodem bronią ludzkiego życia, godności małżeństwa i rodziny.
Za rozważania do nowenny posłużyły myśli i słowa świętego Jana Pawła drugiego.